Cześć, witam was bardzo serdecznie w grze, która moim zdaniem jak najbardziej zasługuje na zrobienie z niej gameplaya, ponieważ zbiera ona same pozytywy, same pozytywne recenzje i myślę, że naprawdę warto w nią pograć. Każdy, kto tylko ma możliwość, niech w nią pogra. Otóż jest to gra Far Cry 3. Tu mamy oczywiście jakiś wstępniak, jakaś grupa pewnie przyjaciół, pewnie bogatych, bo wybrali się na jakąś wyspę, która nie jest dla każdego moim zdaniem. Jest jakaś wykwintna. Wybrali się na swoje wakacje, żeby trochę poszaleć. Muzyczka w tle fajna. To jest chyba Mia, jak dobrze pamiętam. O kurczę, i skok ze spadochronem, to jest chyba moje marzenie. Jeszcze na takiej wyspie gdzieś skoczyć, że jest super otoczenie.
Hmm? Jumping out of airplane, flying like bird.
Co my tu mamy? O kurczę, jaka dziara na twarzy.
That is crazy. I like this phone. This is a nice fucking phone.
Grafika jest kozacka, po prostu wymiata.
What do we have here? Grant
Grant i Jason. To są chyba bracia. Jesteśmy braćmi?
and Jason. From California, huh?
Tak, jesteśmy braćmi. Ale gdzie reszta moich znajomych?
Well, I hope your mama and your papa really, really love you. Because you two white boys, you look very expensive. And that's good because I like expensive things. I'm sorry, what did you say? What did you say? Do you want me to slice you open like I did your friend?
Wypuść nas.
Shut the fuck up!
Pociąg przy... O kurczę, przyjaciela, kogo on tam pociął?
Okay? I'm the one with the fucking dick. Look at me. Look me in the fucking eye.
Co to są w ogóle za ludzie?
Eye!
Gdzie my jesteśmy?
You fuck!
Co tu się stało?
Look me in the eye! You're my bitch. I rule this fucking kingdom. Shut the fuck up, or you die. What is it, Jason? Jason, what is it? Why aren't you laughing now like you did up there? What is this not fun anymore? Have I failed to entertain you?
Co to za ludzie? Ci szabrownicy.
You see, the thing is, up there, you thought you had a chance. Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano, down here,
Kurczę, chyba...
down here,
Aha, bo my chyba jak skakaliśmy za spadochronem, to natrafiliśmy na nich po wylądowaniu.
<laughs> it's okay.
I'm gonna chill, I'm gonna relax because you, moi,
Czekając na pieniądze.
tough guy brother, we're gonna have a lot of fun together while we wait for the money.
Czyli oczywiście czekają na okup.
Stop scaring the hostages. I need you to take care of the rejects. I just hope that you two pieces of fox are more entertaining than your friends. Ta-ta.
Nas tam było sporo, jak widziałem na tym filmiku.
Get you every fucking time, man.
Gdzie jest reszta? Widzę tam jakieś inne klatki. Ale dobra, najważniejsze wyciągnąć stąd brata. Coś tu leci. Dobrze, dobrze. Uwolnij się, postaraj się uwolnić. Ej, kurczę, udało mu się. Tylko po cichu, po cichu, żeby nas nie zobaczyli, nie usłyszeli.
Fucker.
Odwiąż mnie, rozwiąż mnie, rozwiąż mnie. Ała.
You hurt?
Dobra, nic mi nie jest.
I don't think so. I have to find the others.
How?
I'm working on it. Call the guard.
W stronę strażnika.
What? Call the guard.
Aha, czyli musimy udawać, że jesteśmy związani.
Over here!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
The fuck? Hey, you guys shut the fuck up!
Bierz go, bierz go! Bierz gnoja! Dobra, już jest po nim.
Holy fuck, he's dead.
Nie, nie żyje.
That is what they teach you in the army.
A, bo w wojsku był. Czy to możliwe, że nie żyje? Ty gnoju. Zasrańcu. Dobra, teraz po cichu.
Follow me.
O fuck. Mam nadzieję, że się nie skapną za szybko, że tu jesteśmy. Dobra, idź za Grantem. Grant, dobra, ja jestem Jason. A ci co? To jest nasz kumpel, czy nie?
Yeah, I'm okay.
Dobra, idziemy za...
Come on.
Na C kucamy, dobra. C kucnij, dobra. Idziemy za nim, oni tu siedzą.
And his parents are rich. We'll get more money for him than any of the others.
Czekaj na mnie, Grant. Kurczę, oni jakieś dziki tu hodują. Na rzeź, ale cwaniaki. Gdzieśmy się wpakowali? Tu jakaś świnia? Czy to też dzik jakiś już ogólnie? Wskaźnik wykrycia. Wskaźnik wykrycia pojawia się, wrogowie mogą cię dostrzec. Wypełnia się, kiedy wrogowie zaczynają cię wykrywać. Zaczynamy jak kiedy zostać wykryty. Okej. Dobra, idziemy dalej.
Crouch down.
Kucam cały czas. Mogą nas nie zobaczyć. O kurde.
Dogs.
Psy, psy, psy.
Hold on, stop.
Kurczę. Psy nas wyczaiły. Ci goście, oby nas nie widzieli. Mam nadzieję, że to jest dość ciemno.
Stay quiet.
O fuck. Co to jest? Jakaś ubojnia, fuj, ile świń, ale w końcu to jest pewnie pełno ludzi. Ktoś ich musi wyżywić.
O fuck, ile tu jest bagaży. Czyli pewnie jesteśmy pierwsi, którzy zostali tu uwięzieni.
Grab our stuff and the map.
Fuck.
Pick up that phone, too.
A dobra, tu możemy...
On the
Zapalniczka przyda się, telefon, aparat, jakiś GPS i oczywiście mapa. Mapa jest bardzo ważna.
Keep moving.
Idźmy dalej. Tu mi chyba się nic więcej nie przyda. O fuck.
Hold up.
Z gością nas tu zobaczy.
Damn, we need to get him out of our way.
Jeszcze nie da się złapać.
Throw a rock over there.
Rzuć kamieniem. Ale fajny bajer. Na T. Na T rzucamy kamieniem.
Hi.
Dobra, dobra, idź, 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 idź.
Okay, it worked. Let's move.
Idź dalej, idź dalej.
Okay.
Cicho, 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 cicho. Tam mam wejść? Dobra, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Mam nadzieję, że nas nie usłyszał. O fuck!
Oh,
O fuck! O w mordę.
Holy shit. Oh God, I can't do this, Grant. Jay, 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 look at me. I can't find Lisa and Riley and the others without you. So pull it together.
No ale ty jesteś cwaniak, bo byłeś w wojsku i wiesz, jak się zachować.
Okay, sorry.
Ja nie byłem.
Oh, really, you were. I laughed.
O fuck, o fuck.
Cried. Cried some more.
Nic tu nie możemy zabrać, nie możemy. O fuck, co tu się dzieje?
Memories that last a lifetime.
O kurde.
Oh my God, there's so many of them, man.
Ale ich tam jest! O fuck!
That's psycho.
Kurde, mam nadzieję, że to nie są moi kumple.
Just call, fuck the call.
Dobra, chodźmy do góry.
Nobody wants to pay for you.
Trzech, to tu nie mamy szansy. Cicho, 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 cicho.
We fucked all night long.
O kurna, ile trawy.
Hide in the plants.
O fuck, ale marychy. Oni to wszystko hodują. Ale w sumie kto ich tu może dopaść? Jakich to jest za dużo.
We have to get past him. Throw a rock there.
Rzuć kamieniem. Dobra, odwracajcie się, idźmy, idźmy.
All right. Let's go.
Ja się tu posram ze strachu zaraz. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Gdzie my jesteśmy?
It's our way out.
Szczury, fuj. Idźcie stąd. Co tu wyje? A samochody, o żeż fuck.
In here.
Idźmy. Ej kurczę, gdzie ty się ciśniesz? Oni nas tu zobaczą. Ich tu jest za dużo.
Dobra, jestem cicho. O kurde. Tam jest jakaś dziura, wydostaniemy się tamtędy. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Chyba nas nikt nie widział. Dobra, mapa.
Where are we? I never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of you two.
Na was?
Does it say where Riley is? We're gonna find him. We're gonna free the others. And then we're going home.
Czyżby Riley był naszym O fuck. O fuck!
No!
O kurde.
Please, don't die.
O kurde.
Hold on, Grant,
I to już jest po nim, bo pewnie tętnicę dostał. O kurna.
I like that. No, I respect that.
Ale się męczy.
I'm gonna give you 30 seconds.
Kurde. O fuck, umarł.
And if this jungle doesn't eat you up alive,
Nie żyje. O kurna.
fucking tough! I said, get the fuck out of here, you chicken fuck!
Czemu wy mnie puszczacie? Kurna, spieprzaj, spieprzaj, spieprzaj. Lewy shift, biegniemy. O, ej, 30 sekund miał mi dać, kurna. Ale to są gnoje. Spieprzaj, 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 spieprzaj. O, żeż w mordę. Jeszcze psy mnie za mną gonią. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Spacja, podskakuj. O fuck. Uciekaj, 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 uciekaj. No w mordę. O kurde, mam nadzieję, że nie połamałem kości. Przydżumiło mnie trochę. Dobra, mniejsza z tym. Wstaję, wstaję, uciekamy dalej. Blisko są, blisko. Ja się wolę nawet nie odwracać. Wolę tego nie widzieć, bo będzie po mnie.
I gotta get out of here.
Uciekamy, uciekamy. Helikopter za mną wypuścili nawet. O fuck. Uciekaj, uciekaj. Co z tego, że jakąś kostkę skręciłem. Biegnij, biegnij. Biegnij, biegnij, biegnij. O kurna, niedźwiedź! Może się nimi zajmie. Uciekaj, uciekaj. Idziemy, idziemy. Kurna, z helikoptera we mnie nawalają. Właź, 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 właź. A, dostałem kulkę. Biegniemy dalej, biegniemy dalej. Przejść przez dżunglę.
I have to find Riley and the others.
Jeszcze jakieś sarny, czy co to są? Jakieś kozy.
Please let them be alive.
A, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Psy mnie zaraz zerwą. Biegnij, biegnij, biegnij. O kurna! O fuck, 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 fuck. Fuck, fuck, fuck. Nie daj się zabić, nie daj się zabić. O! O kurde, zabiłem człowieka. O fuck, weźmiesz od niego kosę czy nie? Nie, mniejsza z tym, spadamy. Spadamy, życie jest ważniejsze. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Pokonaj rzekę, przez most, pewnie tam most się urwie. O kurde.
Może mnie nie trafi. O fuck, o fuck. O nie, most się urwał. Kurde! Będę się wspinał. Nie, lecę do wody. O fuck. O żeż fuck. O fuck. O kurde. Ale emocje. I ta muzyka. I obraz. Ej, ktoś mnie wyciągnął z wody. O kurczę. Przyznajcie, że jak na sam początek gra robi wrażenie. Niesamowite. O kurczę.
Jungle speaks through the warrior.
Dobra, gdzie ja jestem?
The path leads to the heart of the jungle.
Gdzie ja jestem?
Follow the path, and you will find the answer.
O fuck, w jakimś domku jestem. Mam nadzieję, że oni mnie nie dorwali z powrotem.
Where am I?
Trochę przymulony jestem, pewnie kulek pełno dostałem. O kurde, co to za gościu?
What the hell?
Co on mi robi?
You are awake. Well, not all of you. The arm has been deadened to allow for the tatau.
Uśpiona ręka? Pewnie jakiś bezwład mam.
It is brave to swim a storm, but to sunbathe on a beach with pirates, insanity.
Plaża piratów. Kosa.
You have the right to take my life. But no,
O fuck, ale on ma kosę, on ma lepszą.
I will also take yours. <laughs> I am Dennis.
Daj mi ją.
Jason.
Denis. Ale grafa.
Mangao, Lava Lava,
Co ty gadasz?
the heron, the shark, and the spider.
Ej, ale fajną dziarę mi zrobił.
I know who you are, Jason. You are a warrior.
U nich na tych wyspach, bo to nie wiem, czy to jest jakieś...
And the tatau will allow for you to reveal your true self.
Jakaś Gwinea, czy coś w tym stylu. Oni tam lubią, jakaś Nowa Zelandia, oni tam właśnie lubią robić sobie takie tatuaże, które dość fajnie wyglądają, chociaż nie na twarzy.
Listen, my older brother has been killed. I need to find my younger brother and 4 other friends.
Come with me.
Młodszego brata, mówiłem, że jednak to był młodszy brat jeszcze jeden. Myśmy we trójkę, trzech braci było.
So you'll help me.
No, you can only help yourself. I am going to free you.
How did I get here?
O kurczę, impreza.
I found you on the beach. Welcome to Amanaki village.
A Manaki, to tutaj nie ma tych piratów.
It is something, isn't it, huh? Selamat Tengahari. I have Jess and Brody with me, the man who escaped Vaas camp alive.
Obóz Vaasa. Mam nadzieję, że się tu jakoś przystosuje, że przez to, że udało mi się uciec.
Your escape is a sign that the battle has turned. Our people are in need of good news.
So, these are your people?
The island calls to the strongest.
Siostry.
It called to me. The island dwellers, the Rakyat, accepted, and I became a member of their tribe. <laughs>
No. Fajne laseczki, fajne.
They are something, aren't they?
Jest.
Beautiful, most definitely.
I could have anyone I choose, but my will is set on one woman.
Zależy mu na jednej. I pewnie się okaże, że ta jedna jedyna, która mu się podoba, to ona się we mnie zaduży.
Here, that's for weapons.
Tak coś czuję.
You want to save your brother, right?
I've never shot anyone before.
Ale dobra, zabiłem już człowieka, więc wiem, jak to jest.
What do they say in America? There's a first time for everything.
Dobra, dawaj kasę. Ile tam masz? Gunshop, sklep z bronią. 60 dolców dostałem. Ciekawe, co za to kupię.
What would you
Aha, czyli tylko to mogę kupić jak na razie. 19, 11. Dobra, weźmy ją. Przypisz slot. Aha, czyli jeden slot mam wolny, dobra.
get those radio towers online? If you don't, I can't get new stock in from the remote villages.
Włączaj maszty radiowe.
And trust me, they got some top-notch gear you're gonna want.
Dobra, czyli ja chcę... Jest spluwa.
Follow me, my friend.
Czemu chowa tą broń?
Here,
Nowy samouczek. Kupuj broń. Aha, maszty radiowe. Broń staje się darmowa, ale fajnie. Bezpłatnej broni.
power comes from the jungle, from the island.
Dobra.
You must learn the terrain, know where to stand at all times. Vaas uses the towers to map the island and to locate his men.
O, tam jest ta wieża chyba jakaś.
Scramblers block access. Our people have no use for devices such as these. But you will learn valuable information from them. Yes, the scramblers are at the top.
Mi się przydadzą. Tam jest jakaś buda, chyba tam muszę dojść.
Each tower covers a limited area. Climb them all and you will reveal the entire map.
Dobra, czyli tam muszę iść?
Prawy celuj, lewy strzelaj. A nie, dobra, szkoda mi. 24 naboje mam tylko. Tu mam jakąś skrzynkę. Fetysz rekina, granat, amunicja i kasa. Ej, to nieźle. Może tu jeszcze coś będzie? Jest skrzynka. Dama. Granat kolejny i kasa. Kasy nigdy za mało, zawsze się przyda. Dobra, tu już chyba nic nie mamy. Musimy iść na wieżę. Ale tu mamy jeszcze jakieś miejscówki. Kasa. 23 i 9, 91 dolarów.
That must be the radio tower.
Dobra, idźmy tam do niej. Przydałby mi się jeszcze jakiś nóż do rzucania albo coś, ale tu pewnie wszystko jest dostępne. Ta gra ma takie możliwości w sobie. Wejdź na szczyt masztu. Co to było? Ej, to jest wąż! O fuck. Ale go rozkwasiło. Zobaczmy, czy coś tu jest w tej budzie jeszcze. Jest skrzynka. Stalowe okulary i 30 dolarów. Tu jeszcze mi się coś świeci. Łańcuszek, amunicja i kasa. Kasa chyba jest zawsze. Dobra. Widzimy, już się zaczyna dzień. Zaczyna się robić ładnie dookoła. Ale my idziemy na samą górę. Mam nadzieję, że ta wieża jest dość wytrzymała i się nie zawali pode mną. Tu nie. Dobra, jeszcze wyżej. Kurczę, ale widoki. Ale to wejdziemy na samą górę.
Don't look down.
Skrzypi cała wieża. Coś czuję, że ona się zapadnie pode mną. Piękna muszla i 30 dolarów, ale idziemy jeszcze do góry. Jeszcze kawałek. Dobra, jesteśmy. Na górę już się chyba nie da wejść. Nie, nie ma schodków. Jeszcze skrzynka. Jakiś klejnot dostałem. Kurczę, i zobaczcie sobie na ten teren, jak to wygląda zarąbiście. Dość duża wyspa.
Pewnie to jest ocean spokojny, na oceanie spokojnym są tysiące wysp rozłożone. Widzimy, tam jest jedna, tam jest druga. Jesteśmy na kolejnej, tu są w ogóle parę, one się łączą ze sobą. Ale zarąbiście. Skąd my przyszliśmy? Chyba stąd, tak. To jest nasza wioska. Tu widzę, że tam jest jakiś ogień. Ktoś pali ognisko. Ciekawe, co tam będzie. Tu jest jakaś wieżyczka. Nie, no kurczę, jakieś trasy, żeby samochodem pewnie pojeździć. Nie wiem, czy tam mieli jakiś samochód. Dobra. Musimy odblokować sygnał. Tak, najlepiej coś urwać, przekręcić, połączyć, ale chyba działa. Chyba mi się udało. No tu jest ta wieża, jakiś kościół. Dużo miejscówek. Maszt radiowy. Dobra, musimy skorzystać z liny zjazdowej. Tu. Dobra, to jedziemy. Wow, ale zarąbiście! Ale fajnie.
Nice ride, huh?
Fajnie było, no.
It's done.
Good. Show me a map.
Jako... Aha, no tak, bo ja przecież mapę mam. Emma.
You see, everything you need to know has been revealed by the radio tower. Shops, adventures. The island calls to you.
Wyspa mnie wzywa.
And, like you, Jason, the shopkeepers are from the outside. They will use the radio towers to do business and reward you with weapons for every tower you free.
Ale to nieźle, czyli muszę każdą wieżę odblokować.
A true warrior must hunt. It is the natural order of things. Look at the map. Select your hunting ground.
Dzika, jak ja nie umiem polować.
Do not fear your instincts.
No ale wy nie możecie mi dać jedzenia w swojej wiosce.
Society has taught you how to fight, not nature.
No dobra.
Here.
Prawym.
Now, if you want to save your friends, you must know the jungle. Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment. Plants can be mixed to create potent medicines that heal you, enhance your senses, and more.
Lekarstwa, czy się będę mógł leczyć?
Go. Return to me once you have mastered the jungle.
What does that mean? What am I supposed to do?
Stanę się panem dżungli.
Listen to your instincts.
Co ja jestem, Tarzan? Ale dobra. Czyli musimy tam gdzieś iść. Ale myślę, że na ten odcinek to by było wszystko. Jak na razie za dużo emocji jak na jeden odcinek. Trzeba trochę ochłonąć. I zobaczyć, co będzie się działo dalej. W każdym razie myślę, że wam się to podobało. Mi się naprawdę gra bardzo podoba. Zachęcam wszystkich do kupna.
Jak sami widzieliście, jest dużo akcji, dużo emocji. Różna kolorystyka w ogóle terenu. W ogóle fabuła myślę, że nie najgorsza. Garstka przyjaciół udała się na wyspę, aby spędzić wakacje. Niestety zostali porwani, a ja muszę ich uratować. No to by było na tyle. Czekajcie na kolejny odcinek. Do zobaczenia. Trzymajcie się, papa.